W złotodajnym Klondike Todd Hoffman chciał wydobyć 2 razy więcej kruszcu niż dotąd.
We're going to turn this thing up to 300 yards an hour and start kicking some ass.
Będziemy przesiewać 80 ton na godzinę. Damy czadu. W tym celu musiał zacząć przesiewać 2 razy więcej.
This is our year and we're not turning it down.
To nasz rok, nie poddamy się. Gdy zasypała ich sterta odpadów.
I can't keep up with it.
Nie nadążam. Todd zamówił ogromny przenośnik taśmowy.
Hit it, hit it, hit it.
I pokłócił się z synem.
Stop. Just be quiet.
Stop.
I know how to backdrag.
Cicho, umiem cofać.
No, you don't.
Nie umiesz. Parker Schnabel miał kłopoty.
Season's gonna be a fight.
To będzie walka. Odkrywka była zalana.
Water's pouring in here like a...
Cholernie dużo wody. Nie miał złota.
This is just hellish up there.
Jak w piekle. Musiał podjąć ważną decyzję.
Do we hightail it out of here, or do we sink a pile of money into that cut?
Wynosimy się stąd, czy inwestujemy w ten wykop?
We all have to learn the hard way sometimes.
Każdy czasem uczy się na błędach. Gdy Tony przekazał klucze do wiekowej dragi.
No excuses out there.
Żadnych wymówek. Początkującemu operatorowi.
Well, it looks like I'm the #1 winch man.
Jestem panem wyciągarek. Warta $1 000 000 maszyna stanęła.
Shut her down, shut her down.
Wyłączaj.
Thing.
About time we start running right and get some gold out of the ground.
Czas zacząć wydobywać złoto. Gorączka złota.